Witam wszystkich w kolejnym odcinku Zagrajmy w Ghost Master. No tak, w tym odcinku przejdziemy yy, misję pod tytułem Zło puka tylko raz. I tak, i w tym celu muszę wejść w tą dynię i powrócić do tej misji, ponieważ nagrywałem filmiki takie, może wrzucić na YouTube, to raz udało mi się uwolnić dwa duchy, jeden, a ja chciałbym, żeby uwolnić wszystkie duchy. No i tak, w tej misji wystarczy pokazać śmiertelnikom tylko szkielety, a nie możemy ich y, wystraszyć.
W tym domu mieszkała kiedyś przemiła starsza pani, która uwielbiała przyjmować gości. Jednak z czasem umysł jej się mącił i coraz trudniej było jej się rozstawać z odwiedzającymi ją gośćmi. Dlatego zamiast cukru zaczęła sypać im do herbatki arszenik. Trudno ją winić, po prostu chciała mieć pewność, że zostaną dłużej. Nieskończenie dłużej. Wydarzenia te poważnie zachwiały delikatną psychiką domu. Mury nie są wprawdzie obdarzone świadomością w pełnym znaczeniu tego słowa, ale to nie zwalnia od obowiązku troszczenia się o to, co nienamacalne. Niech śmiertelnicy ujrzą kościotrupy i dowiedzą się o skrzętnie skrywanych okropnościach. Ale uważaj, jeden szkielet to za mało, żeby przekonać sceptyczną policję, że zaszło tu coś bardzo podejrzanego.
Dobra, więc w tej misji będziemy operować tylko dwoma duchami, czyli Bu i Dennymorenem. Tak, dobra. I straszymy.
Pokaż śmiertelnikom ukryte kościotrupy.
Dobra, porozmawiamy z prądzikiem, przekaźnik elektryczny, morderstwo.
Więc siedzę sobie na dachu, naprawiam lichą antenę i tak sobie myślę, że wieszak na ubrania lepiej by się nadawał. Nagle zaczynam czuć się niewyraźnie. Myślę sobie, może starsza pani wlała mi do herbaty skwaśniałego mleka. A tu jak nie eksplodują mi wnętrzności. Bum! Złapałem się komina, no i teraz w nim tkwię. Może podasz mi pomocną dłoń?
Oczywiście, że podam. To od razu bierzemy Dennymorena, lokujemy w doniczce i bierzemy wstrząs. Wtedy kościotrup spadnie na dół. Choć nie całkiem, tam się jeszcze zaklinuje, tam jeszcze będzie na dół użyć tego, no, yy, bój telekinezę. Żeby, dobra.
Teraz porozmawiamy z Maxi Factor, przekaźnik morderstwo.
Witam pana lub panią, albo czymkolwiek tam jesteś. Chciałabym zainteresować państwa bogatym asortymentem naszych kosmetyków i pachnideł. Wspaniałym uzupełnieniem tego oto nawilżającego kremu na noc jest niepieniący się, rewitalizujący żel do twarzy oraz odświeżający tonik. Czy mogę państwa delikatnie spryskać wodą toaletową? Z przyjemnością zademonstruję działanie naszych produktów na jednej z lokatorek tego domu. Jestem pewna, że wówczas osiągnęlibyśmy konsensus w kwestii zakupu tych znakomitych wytworów branży kosmetycznej.
Dobra, teraz bierzemy Bu. Bierzemy moce i yy, brzęk łańcucha i żeby trzeba zwabić tam osoby. Yy, dawaj, dawaj, do góry. Musimy tam zwabić ludzi. Dobra, chodź na górę, chodź na górę. Dobra, tam se dojdą wszyscy. A my porozmawiajmy z rączką przekaźnik ciało.
Kiedy wpadłem naprawić jej bojler, wydała mi się miłą starszą panią i nawet poczęstowała mnie herbatą. Ale chwilę potem już leżałem martwy, a ona bawiła się w murarza. Chyba dałbym radę wcielić się w jakiegoś śmiertelnika, gdyby tylko któryś z nich podszedł wystarczająco blisko.
Dobra, sprawdzimy danym. Dobra. Tam idźmy na górę, żeby ten... Zmyślij na górę, dawaj, dawaj. O, zaczęli. Dobra, teraz bierzemy moce, Maxi Factor i ciekawość.
Śmiertelnicy odkryli szkielet. Teraz musi go zobaczyć policja.
Dobra, niech teraz jakaś kobitka zejdzie na, do góry wejdzie. O, dobra, idzie. Marcysia pójdzie na górę, Marcysia. E, Marcysia. Jezu, ale to tępe. Jak but. O, dziecko. Adaś, nie no, Adaś, no. Ty się perfumami to się nie baw. Bo tak ci to gówno da. A ducha się nie uwolni. Ja chcę uwolnić ducha, a nie jakiegoś tam
Koczownik.
pedała smarować. Jezu. I ty... O, tak, tak, tak. Ty idź tam na górę, dziecko.
Niech ta dziewczynka Samara idzie na górę. To muszę pilnować, bo jak użyję przejmującej zimno... Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Samara, chodź na górę, chodź tam do tatusia, chodź. Chodź się posmaruj magicznymi perfumami, proszę cię, posmaruj się magicznymi perfumami, żeby... <laughs> No dawaj, dawaj, ty się nie wstydź, tylko smaruj się perfumami. No, co, bo nic nie widzę? Ciekawość się ładuje, jejciu, no. Smaruj się perfumami dla tatusia, dawaj. Dawaj, tak. Bystra dziewczynka. Tak, posmaruj się teraz, tak, o, ładnie się smaruje. Jest, duch już nasz. Dobra, spoko.
Być może ten róż pasowałby idealnie, gdyby miała pani nieco bledszą karnację. Więc jak, spróbujemy? Hmm?
Jest i duch w naszych szeregach. Moce, y, gdzie jest ta? Rezerwa. Teraz na dół, lecimy, pędzimy. Żeby, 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 żeby tylko obejrzeć, zwiąż. Moce, wstrząs. Żeby spowol- y, rozwaliły te pustaki, cegły. Dobra. Na górę poszły, czy nie? Stoją, dobra. Niech tam idą. Uff, trzeba będzie później telekinezę użyć tam, w pokoju. Oni jeszcze idą na tą górę. Hmm, dobra, niech idzie. Jezu, te dzieciaki zataranowały. Dawać szybko, bo mi plazma spada. No. Oj, to mo.